Cześć, nazywam się Martin i chciałbym przedstawić Wam salę komputerową NEXINEO. System NEXINEO opiera się na udostępnianiu wydajności z jednego serwera Nexigo wielu użytkownikom za pośrednictwem urządzeń Neo Virtual Desktop. To skutkuje znacznymi oszczędnościami operacyjnymi dla szkół, zdrowszym środowiskiem dla uczniów, bardziej efektywnym nauczaniem cyfrowym, a co nie mniej ważne, znacznymi oszczędnościami dla środowiska. Uczniowie używają urządzeń Neo Virtual Desktop zamiast komputerów stacjonarnych przymocowanych z tyłu monitora za pomocą uchwytu VESA. Urządzenia Neo Virtual Desktop są zasilane przez mikrokomputer Raspberry Pi i są dostępne w wysokiej jakości obudowie. Urządzenia Neo Virtual Desktop korzystają z wydajności serwera Nexigo. Serwer Nexigo wygląda jak zwykły komputer stacjonarny, a jego wydajność może być dzielona między 30 użytkowników jednocześnie. Serwer Nexigo jest zbudowany z najwyższej klasy komponentów od renomowanych producentów i jest fabrycznie zainstalowany z systemem operacyjnym Windows Server. System NEXINEO zawiera również aplikację NexiBoard. Dzięki konsoli zarządzania NexiBoard nauczyciel może śledzić pracę uczniów, co czyni proces nauczania bardziej efektywnym. Aby instalacja w klasie była tak prosta jak jej użytkowanie, nasi klienci mogą znaleźć szczegółowe instrukcje obsługi i instrukcje na naszej stronie internetowej shop.nexineo.com. Pierwsza instrukcja zawiera wskazówki dotyczące bezpiecznego rozpakowywania poszczególnych komponentów klasy. Możesz zobaczyć, że cały zestaw klasowy NEXINEO jest zapakowany w jedno duże pudełko, które zawiera bezpiecznie zapakowane urządzenia Neo Virtual Desktop, serwer Nexigo oraz niezbędne komponenty sieciowe. Serwer Nexigo jest umieszczony pod pudełkiem z urządzeniami Neo Virtual Desktop. Na pudełku serwera Nexigo znajdują się opaski zaciskowe, aby ułatwić wyciągnięcie serwera z dużego pudełka. Po usunięciu materiałów opakowaniowych z serwera Nexigo należy również usunąć materiał wypełniający z wnętrza serwera, jak pokazano na stronie 5 tego podręcznika. Te zdjęcia pokazują, że przestrzeń między poszczególnymi komponentami serwera Nexigo jest wypełniona folią bąbelkową, aby zapobiec uszkodzeniom podczas transportu. Upewnij się, że usunąłeś wszystkie folie bąbelkowe z serwera przed jego pierwszym użyciem. Każde pudełko zawierające urządzenie Neo Virtual Desktop zawiera również uchwyt VESA z śrubami, zasilacz oraz kabel mikro HDMI HDMI. Jeśli klient chce podłączyć wszystkie monitory, które nie mają portów HDMI, urządzenie Neo Virtual Desktop można podłączyć za pomocą reduktora sprzedawanego osobno w e-sklepie NEXINEO. Po rozpakowaniu wszystkich produktów następuje ich fizyczna instalacja, którą dwóch techników udaje się ukończyć w ciągu kilku godzin. Przewodnik krok po kroku jest zawarty w instrukcji instalacji i obsługi. Na stronie drugiej tej instrukcji znajdują się szczegółowe instrukcje dotyczące przygotowania klasy do instalacji systemu NEXINEO.
Na przykład każde biurko, na którym umieszczone jest urządzenie Neo Virtual Desktop, musi mieć dwa gniazdka elektryczne, jedno dla monitora i jedno dla urządzenia Neo Virtual Desktop, a okablowanie musi być co najmniej kategorii 5E oraz wszystkie inne niezbędne informacje dotyczące przygotowania pracowni komputerowej. Strona trzecia pokazuje okablowanie wszystkich elementów sieciowych. Pierwszy obrazek pokazuje, jak podłączyć klasę NEXINEO z maksymalnie 22 urządzeniami Neo Virtual Desktop. Następny obrazek pokazuje, jak podłączyć więcej niż 22 urządzenia Neo Virtual Desktop. Dokładne połączenie poszczególnych elementów sieciowych jest opisane na kolejnych stronach.
Tutaj możesz zobaczyć, jak podłączyć router, przełączniki i urządzenie Neo Virtual Desktop.
Jak zamontować urządzenie Neo do monitora za pomocą uchwytu VESA. Następnie znajduje się opis, jak rozpakować i zainstalować serwer Nexigo. Strona 11 zawiera informacje o podłączaniu poszczególnych urządzeń peryferyjnych. Instrukcja instalacji oprogramowania opisuje wszystkie kroki, które należy wykonać po fizycznej instalacji wszystkich komponentów. Serwer Nexigo jest wstępnie zainstalowany z systemem operacyjnym Windows Server i konsolą zarządzania Nexiboard.
Pierwsze strony opisują podstawowe ustawienia systemu operacyjnego, takie jak zmiana hasła, czasu i regionu.
Język systemu. Od strony 11 możesz dowiedzieć się, jak dokończyć instalację wstępnie zainstalowanego Nexi.
9.
Stabilność i wydajność serwerów Nexigo.
Warsaw your Virtual Desktop sklep to również różne akcesories. Przejdź do produktów akcesoria, gdzie można znaleźć akcesoria kompatybilne i przetestowane do użytku w salach NEXINEO. Zakładka z często zadawanymi pytaniami zawiera rozwiązania najczęstszych drobnych problemów lub wymagań technicznych. Na przykład w sekcji język klawiatury można znaleźć instrukcję, jak dodać język klawiatury lub co zrobić, gdy urządzenie Neo Virtual Desktop nie może się zalogować, jeśli serwer nie może połączyć się z internetem i wiele innych przydatnych rozwiązań.
Jeśli nie możesz znaleźć rozwiązania swojego problemu w naszych często zadawanych pytaniach, możesz skontaktować się z naszym działem obsługi klienta.
Aby zgłosić problem z serwisem, przejdź na naszą stronę internetową www.nexineo.com i wybierz obsługę klienta w prawym górnym rogu. Możesz wtedy wybrać spośród trzech opcji: regularna obsługa, natychmiastowe wsparcie lub wsparcie gwarancyjne. Regularna obsługa jest przeznaczona dla naszych klientów, którzy korzystają z jednego z naszych programów opieki serwisowej i jest bezpłatna przez jeden miesiąc od instalacji każdej nowej klasy NEXINEO.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naszych programach serwisowych, możesz znaleźć ich ofertę na naszej stronie internetowej, przechodząc do zakładki usługi, a następnie serwis.
Możesz wybrać spośród trzech programów serwisowych: Mini, Standard i Premium. Tutaj możesz porównać ich korzyści i wybrać ten, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. Klienci z programem serwisowym otrzymują nasze priorytetowe wsparcie.
Jeśli nie korzystasz z regularnej obsługi serwisowej lub jeśli Twój darmowy okres wsparcia gwarancyjnego już wygasł, ale potrzebujesz natychmiastowej pomocy, możesz skorzystać z naszego natychmiastowego wsparcia, które jest płatne według określonej stawki godzinowej. Jeśli masz jedynie drobny problem techniczny i okres gwarancyjny nadal Cię obejmuje, wybierz wsparcie gwarancyjne. Gdy wybierzesz swoją opcję, wprowadź swoje dane kontaktowe i opisz swoje problemy. Im więcej szczegółów podasz, tym szybciej możemy rozwiązać Twoje problemy.
Mam nadzieję, że ten film był przydatny i pomoże Ci szybko przejść przez instalację lub korzystanie z systemu NEXINEO. System NEXINEO jest używany przez tysiące studentów w całej Europie i wierzymy, że NEXINEO może również poprawić jakość i efektywność nauczania cyfrowego w Twojej szkole. Dziękuję za uwagę.